Automatyczny system uzupełnień. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak napełnić kolorowy kartridż Hewlett Packard za pomocą automatycznego aplikatora ActiveJet. W zestawie znajdujemy podstawowe akcesoria takie jak stację uzupełnień, 6 woreczków z tuszem o pojemności 4 ml po 2 na każdy kolor, chusteczkę i instrukcję. Uzupełnienie kartridża nie jest skomplikowane, wystarczy podnieść pokrywkę, wsunąć oryginalny kartridż HP odpowiednią stroną do stacji, a następnie zamknąć pokrywkę, nie dotykając jej otworów. Wtedy fabrycznie zamontowane igły wbiją się w odpowiednie miejsca w kartridżu. Następnie bierzemy jeden z woreczków z tuszem, instalujemy go w miejscu oznaczonym odpowiednim kolorem na pokrywce stacji uzupełnień. Po tej operacji musimy odczekać od około 3 do 5 minut, aby tusz przesączył się do kartridża, wykorzystując siłę grawitacji. Trzeba pamiętać, aby w żaden sposób nie uciskać woreczka z tuszem, gdyż grozi to nie tylko wyciekiem, ale również uszkodzeniem kartridża. Po upływie kilku minut tusz jest już w kartridżu i możemy wyciągnąć delikatnie pusty woreczek, tak aby nie wycisnąć z niego tuszu. Jak widać, cały proces przebiega bardzo sprawnie, a przede wszystkim w czysty sposób. Podnosimy pokrywkę, a następnie wyciągamy kartridż ze stacji. I w ten oto sposób uzupełniliśmy nasz kartridż, który jest gotowy do użycia w drukarce. ActiveJet oferuje szereg automatycznych aplikatorów dedykowanych do uzupełniania najpopularniejszych modeli HP widocznych na ekranie. Sprawdź całą gamę produktów na activejet.pl.